Dziękuję. Szanowni Państwo, pięć lat temu doszło do największej tragedii w powojennej Polsce. Zginęło dziewięćdziesięciu sześciu polskich obywateli. Tragedia pochłonęła pierwszego obywatela Rzeczypospolitej, prezydenta Lecha Kaczyńskiego, jego małżonkę Marię, ostatniego prezydenta na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego i wielu wybitnych przedstawicieli naszego życia publicznego, polityków, działaczy społecznych, duchownych, generałów, dowódców Wojska Polskiego. Pochłonęła pilotów, stewardesy, pochłonęła funkcjonariuszy Biura Ochrony Rządu. I ten najprostszy wymiar tej tragedii, ten wymiar ludzki, to ból, żal rodzin, przyjaciół, tęsknota i potrzeba pamięci. Potrzeba tej zwykłej pamięci, którą mamy w naszych umysłach, która jest w ludzkich umysłach, w ludzkich sercach, tej uświęconej mszami świętymi, ale także tej, która jest zawarta w pomnikach, w tablicach, epitafiach, nazwach ulic, nazwach placów, książkach, filmach, różnego rodzaju symbolach i wreszcie także w takich jak to dzisiejsze spotkania. Spotykamy się tutaj dzisiaj, a takich spotkań w Polsce jest wiele i wiele jest poza Polską od pięciu lat. Bo przecież zaczęło się to dosłownie w pierwszych godzinach po tragedii. Spotykamy się tutaj, żeby oddać hołd, żeby umocnić pamięć, żeby pochylić głowę. Ale w naszej pamięci są także inne sprawy. Wydarzenia sprzed pięciu lat, kolejne tygodnie i miesiące i lata miały także aspekt odnoszący się do naszego życia narodowego, naszego życia publicznego, naszego państwa.
Przeszło, czy niespełna pięć lat temu, przeszło cztery lata temu, padły słowa o tym, że polskie państwo zdało egzamin. Trudno powiedzieć większą nieprawdę. Polskie państwo wtedy, w tamtym czasie nie zdało egzaminu i to nie zdało go na poziomie elementarnym. Ale to, ale stało się także coś więcej. Polskie państwo zaatakowało polskie społeczeństwo. Społeczeństwo, wspólnotę zintegrowaną wokół tragedii. Powtarzam, zintegrowaną wokół tragedii. Ta wspólnota została zaatakowana. Jeśli chodzi o wykonanie obowiązków, o to zdanie egzaminu, nie uczyniono niczego, co jest, można powiedzieć, standardem, międzynarodowym standardem, jeżeli chodzi o działanie w takiej sytuacji, po takiej katastrofie. Nie zabezpieczono eksterytorialności terenu katastrofy. Nie zabezpieczono polskiej własności. Przyjęto skrajnie niekorzystne dla Polski rozwiązania prawne, które uniemożliwiły nam od, odwołania się, odwołanie się od decyzji innych, właśnie innych, bo w istocie dochodzenie przekazano Rosjanom. Co więcej, nie zadbano nawet o godne potraktowanie ciał poległych. I te ciała były nie jeden raz traktowane w sposób haniebny. Bez protestów znoszono niszczenie dowodów. Wszyscy mogliśmy to zobaczyć, niezabezpieczenie terenu katastrofy. Odrzucono wszelkiego rodzaju propozycje zmierzające do umiędzynarodowienia śledztwa. Nie przeprowadzono sekcji zwłok.
Szanowni Państwo, można by te kompromitujące fakty mnożyć, a na końcu uznano jeszcze absurdalne i uwłaszczające Polakom, polskim pilotom wyniki działań Komisji Anodiny. I co więcej, polska komisja z niewielkimi korektami te wyniki potwierdziła. I proszę Państwa, tak, te wyniki zostały potwierdzone. I nieustannie okłamywano Polaków. Nieustannie nas, Polaków, okłamywano. Jeśli chodzi o ten atak, Szanowni Państwo, nie odbył się jeszcze pogrzeb prezydenta państwa, jego małżonki, kiedy zaczęły się ataki. Zaraz później wznowiono przemysł pogardy i kłamstwa, a później rozpędził się on z całą siłą. Zaatakowano krzyż, zaatakowano modlących się. Doszło do niesłychanych aktów profanacji, do fizycznych, brutalnych ataków na tych, którzy tutaj byli, którzy chcieli oddawać cześć prezydentowi. Podeptano wszystkie elementarne zasady naszej europejskiej kultury. Doszło do prawdziwej eksplozji nienawiści do polskiej tradycji, tradycji katolickiej, ale także tej tradycji wolnościowej, niepodległościowej, którą odnawiał w polskim życiu publicznym prezydent Lech Kaczyński. I to wszystko działo się za zgodą albo wręcz z inspiracji na polecenie władz. Przecież te akty agresji miały miejsce tuż, tuż stojących obok funkcjonariuszy służb mundurowych.
Przecież ktoś musiał nakazać zbieranie zniczy, płonących zniczy i mówienie, że to śmieci. Przecież ktoś musiał nakazać zbieranie tulipanów, które były hołdem dla poległej prezydentowej. Przecież ktoś musiał nakazać funkcjonariuszom, by nie reagowali na elementarne przestępstwa, na oczywiste przestępstwa. Nie wykonywali swoich elementarnych obowiązków. I proszę Państwa, nienawiść rozwijała się, doprowadziła do morderstwa, do usiłowania morderstwa. W pierwszą rocznicę tragedii mieliśmy do czynienia z sytuacją, gdzie absurd, absurd tej furii nienawiści osiągnął szczyt. Okazało się, że zorganizowanie uroczystości rocznicowych to nic innego, tylko zamach stanu. Tak pisano. Tak oszaleli z nienawiści publicyści i inni funkcjonariusze pisali. Państwo nie zdało egzaminu. Władza nie zdała egzaminu. Władza pokazała swoją odrażającą twarz i pokazała swoją całkowitą niezdolność do kierowania polskimi sprawami. I dlatego jesteśmy tutaj nie tylko po to, by oddać hołd, by umocnić pamięć. Jesteśmy tutaj także po to, by wspomnieć o testamencie poległego prezydenta, jego współpracowników i wszystkich poległych. Mówię o wszystkich poległych, chociaż tak wiele ich różniło. Dlatego, że w chwili śmierci, tej chwili, która niejednokrotnie określa sens ludzkiego życia, lecieli wspólnie, by oddać hołd tym Polakom, którzy padli ofiarą ludobójstwa, którzy służyli Polsce i którzy się stali symbolem Polski wolnej. Lecieli oddać przysługę im i Rzeczypospolitej. I dlatego mówię o wspólnym testamencie.
Ten testament jest prosty. Trzeba odnowić polskie państwo. Ale żeby odnowić polskie państwo, trzeba odnowić polską wspólnotę, zintegrowaną wokół najpiękniejszych polskich tradycji, tradycji niepodległości, wolności, demokracji. I wokół pewnej reguły. Reguły, że fundamentem życia publicznego jest zasada pro publico bono, dla dobra publicznego. Tak, proszę Państwa, musimy odbudować polską wspólnotę. Mimo że są między nami różnice i nigdy nie znikną, będą zawsze. Ale musi być coś wspólnego. Jakaś wartość, która jest niekwestionowana przez nikogo. Przynajmniej nikogo uczciwego. Otóż tą wartością jest prawda. Bez prawdy. Bez prawdy nie ma demokracji, nie ma wolności, nie ma praworządności, nie ma praw obywatelskich, nie ma obywateli. Są tylko manipulowani poddani. Do prawdy można dochodzić różnie, ale najczęściej dochodzi się do niej przez zadawanie pytań. W naszym życiu publicznym jest wiele pytań, na które nie ma żadnej albo nie ma zadowalającej odpowiedzi. Ale najważniejsze z tych pytań to pytanie o Smoleńsk. Bez prawdy o Smoleńsku nigdy.
Proszę Państwa, bo prawda jest potrzebna dlatego, między innymi dlatego, ale to jest bardzo ważne, byśmy mogli wspólnie zbudować silne państwo, które będzie strzegło naszego bezpieczeństwa, które będzie budowało i strzegło porządek społeczny, ale porządek społeczny oparty na solidarności i sprawiedliwości. A to państwo to jest to, czego dzisiaj Polska, naród polski, poszczególni Polacy, polskie rodziny najbardziej potrzebują. Mówiłem o sprawiedliwości. Sprawiedliwość ma oczywiście różne wymiary, ale dziś obchodzimy rocznicę smoleńskiej tragedii. I dlatego, gdy mówimy o sprawiedliwości, musimy powiedzieć o takim jej akcie, którym jest, czy będzie, bo ciągle tak naprawdę tego nie ma, uczczenie, godne uczczenie tych, którzy polegli w Smoleńsku, a w szczególności uczczenie prezydenta Rzeczypospolitej Lecha Kaczyńskiego i jego współpracowników.
Czas do domu może spadać wreszcie. No ja. Brawo.
Trzeba uczcić jego i jego współpracowników pamięć nie dlatego, że zajmowali najwyższe stanowiska państwowe, tylko dlatego,
Panowie też? O, dzień dobry. Brakowało nas, was tutaj. No, bardzo chętnie lubimy was.
Jeszcze was nie zlikwidowali?
że mieli rację i potrafili prowadzić politykę w oparciu o te
Zobaczymy, jak z Roskami se dacie radę. Wy kastruję.
Uciekają wszyscy
racje.
Oczywiście, no ja.
za granicę.
Mieli odwagę prowadzić taką politykę. Może dlatego dzisiaj trzeba ich uczcić godnie, to znaczy we właściwym miejscu i we właściwy sposób.
Ale zapytacie, a co z prawdą? Prawda musi się znaleźć w państwowych dokumentach, musi się znaleźć w pracach historyków, musi się znaleźć w powszechnie dostępnych publikacjach, musi się znaleźć w telewizji, w radiu, w filmach, w internecie oczywiście. Musi się znaleźć, to bardzo ważne, w podręcznikach szkolnych i akademickich.
Do środka nie będzie nic wstawiane. Do środka nie jest nic wstawiane. Przypominam.
Dlaczego?
Dobrze. Dziękuję bardzo.
Dopiero wtedy, kiedy się znajdzie, kiedy będziemy mieli już za sobą ten
Ale my chcemy.
Teraz nic nie wolno.
Tak, już wszyscy
wielki proces uczczenia,
Nic.
zabraniają.
będziemy mogli powiedzieć, że wyciągnęliśmy wnioski z tragedii
Taką mamy Polskę. Wolna Polska.
Tak.
smoleńskiej i jesteśmy silniejsi. Jesteśmy silniejsi. Jesteśmy gospodarzami we własnym polskim, bezpiecznym domu.
Ormoczuwa! Ormoczuwa!
Tak, zwyciężymy i Polska będzie Polską.
Ormoczuwa!
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękujemy panu prezydentowi.